Cześć! Poprzednim razem przyjrzeliśmy się, jak działa AI w pierwszej części Five Nights at Freddy's. Dzisiaj za to przyjrzymy się, jak to działa w drugiej części. Zapraszam do oglądania. Uwierzcie mi lub nie, ale Five Nights at Freddy's 2 jest bardzo podobne do FNAFa 1. Tak samo jak tam jesteśmy stróżem nocnym zatrudnionym przez Fazbear Entertainment do ochrony pizzerii w nocnej zmianie. Od północy do 6 rano. Tym razem jednakże z łaski Fazbear Entertainment magiczny czas nocy nam się skraca z potężnych 9 minut, z jakimi musieliśmy się zmagać w pierwszej części, do zaledwie 7 minut, a dokładniej 6 minut i 38 sekund. No to teraz sobie myślicie, o kurde, no to rzeczywiście łatwiej musi być. No to niestety się mocno przeliczyliście. Fakt faktem, mamy o wiele krótszą noc, ale za to dochodzi nam 7 nowych animatroników, które, uwierzcie mi, mogą dać nam popalić na późniejszych nocach. Tak samo jak w pierwszej części do obserwowania animatroników dostajemy dostęp do systemu monitoringu całej pizzerii. Ale pewnie jak już zauważyliście, tym razem nie mamy żadnych drzwi. Jednakże, zamiast tych drzwi dostajemy do obrony dwie rzeczy. Po pierwsze, maskę Freddy'ego, która pozwala nam przekonać roboty, że jesteśmy animatronikiem, gdy wejdą nam do biura i sprawi, że opuszczą je niemalże od razu. No, to by nie dotyczyło Foxy'ego, bo Foxy jednakże potrafi przejrzeć nasze sztuczki i nie nabierze się na tę maskę. No i właśnie tutaj przychodzi druga rzecz, którą mamy do obrony, czyli naszą latarkę. Używamy jej, aby oślepić Foxy'ego i sprawić, aby odszedł i nas nie atakował. W tej grze do naszych problemów dochodzi również pozytywka, która jest jednym ze sposobów na powstrzymanie jednego z animatroników, jakim jest marionetka. Z upływem czasu nocy pozytywka będzie tracić prędkość, aż w końcu całkowicie się wyczerpie. Naszym zadaniem jest sprawienie, że pozytywka będzie się kręciła i grała przez całą noc, bo inaczej spotka nas nieuchronna śmierć od marionetki. System AI i szansa na ruch w tej grze działa tak samo jak w poprzedniej, więc nie będę go omawiał zbyt szczegółowo. Jeżeli jednak nie wiecie, jak działa, polecam obejrzeć mój poprzedni film, czyli jak działa FNAF. Jednakże warto nadmienić odstępy czasowe każdego z animatroników, które na pewno się przydadzą niektórym, a są one w tej części identyczne i równe sobie. Każdy z robotów, który korzysta z tego systemu, ma odstęp czasowy wynoszący 5 sekund. Co 5 sekund poziom AI jest porównywalny do losowo wygenerowanej liczby. Co jest dobrym balansem, patrząc na ilość animatroników, jakie nam dochodzą w porównaniu z pierwszym FNAF-em. Jednym animatronikiem jednakże, który nie korzysta z systemu możliwości ruchu, jest marionetka, która atakuje automatycznie po zakończeniu grania pozytywki. Dobrze, a teraz omówmy sobie każdego animatronika i jak działa. Zaczniemy od Toy Freddy'ego. Nasz przyjaciel ma bardzo szybką trasę dojścia do nas, bo kieruje się prosto do biura, nie wchodząc do dodatkowych pomieszczeń.
Aby go powstrzymać, należy założyć maskę, jak się go zobaczy przy wejściu do biura. Właśnie wiele, wiele osób się zastanawia, czy tego Toy Freddy'ego trzeba założyć maskę już jak stoi w drzwiach, czy dopiero jak się pojawi przed nami. No i tutaj jest ważna uwaga, już należy założyć tą maskę, jak stoi w drzwiach i poczekać 5 sekund, aż się cofnie. Toy Bonnie za to lubi kicać sobie z pomieszczenia do pomieszczenia, jak to królik, aby w końcu po jakimś czasie dotrzeć do naszego prawego wentu. Jeżeli go w tym wencie zauważymy, należy jak najszybciej założyć maskę, tak samo jak w przypadku Freddy'ego, i poczekać, aż się wycofa. Toy Chica ma trochę krótszą trasę do nas i w przeciwieństwie do Toy Bonniego zawsze atakuje z lewego wenta. Nigdy ze środka, nigdy z prawej. Sposób na pokonanie? No to już się pewnie domyślacie. Tak samo jak w przypadku Toy Bonniego i Toy Freddy'ego, maskę należy założyć. Tak samo jak z Bonnim, trzeba poczekać trochę, aż się wycofa po założeniu maski. Teraz przejdźmy do Withered animatroników. Każdy z nich może zostać odstraszony tak samo jak toyowe animatroniki, z wyjątkiem Foxy'ego. Ale o nim za chwilę. Przedtem chciałbym omówić trasy poruszania się Withered animatroników. Withered Freddy porusza się głównie środkiem. Tylko chwilowo zahacza o kamerę trzecią, po czym bezpośrednio kieruje się do nas przed frontowe drzwi. Niektórzy mogą się zagwoździć, czy jak go zobaczymy, tak samo jak w przypadku Toy Freddy'ego, to już zakładać tą maskę, czy poczekać, aż bliżej podejdzie. Otóż, najlepiej jak założy się maskę, jak już stoi w drzwiach, po 5 sekundach powinien się cofnąć. Jednakże upewnijcie się najpierw, czy nie macie Foxy'ego w fazie ataku, bo wtedy nie warto, nie warto. Withered Chica startuje z tego samego miejsca co każdy Witherowy animatronik. I idzie główną halą, jednakże zahacza w przeciwieństwie do Freddy'ego o party roomy w kamerze czwartej i drugiej. Po czym wchodzi do prawego wentu i tak samo trzeba założyć maskę, aby ją odstraszyć. Withered Bonnie, czyli najszybsza ręka na zachodzie, idzie również główną halą, lecz tym razem wchodzi do wentu w kamerze pierwszej. I będzie atakować tylko i wyłącznie z lewej strony. Niektórzy mogą się przestraszyć, jak zobaczą go przy wejściu frontowym, jednakże to jest nic bardziej mylnego. On nie może nas zaatakować przy wejściu frontowym. Może tylko to zrobić, jak wejdzie do lewego wentu. Teraz przejdźmy do Foxy'ego. Startuje on dopiero w nocy drugiej, na poziomie AI równym 1. Po pojawieniu się w hali będzie miał kilka faz ataku, tak samo jak w pierwszym FNAFie Freddy miał i Foxy. Aby go powstrzymać i wycofać, należy świecić w niego latarką. W zależności w jakiej fazie jest, to trzeba świecić przez odpowiednią ilość czasu. Jako iż Foxy się porusza, Foxy ma szansę na ruch co 5 sekund, to należy świecić od 5 sekund do 20, w zależności w jakiej fazie jest. Co 5 sekund będzie się wycofywał do poprzedniej fazy. Jeżeli tego nie zrobimy jednakże, to automatycznie na nas skoczy i nas jumpscaruje. No to pora na najbardziej znienawidzoną postać przez fandom, czyli Balloon Boya, naszą ukochaną postacią, który potrafi nas pozbawić latarki, kradąc nasze baterie. Balloon Boy działa tak jak Foxy, posiada fazy. Jednakże w przeciwieństwie do Foxy'ego wydaje on odgłos hi lub hello.
Za każdym razem, jak przybliża się do naszego biura i wykonuje ruch. Aby go odpędzić, należy założyć maskę, jak zobaczymy go w lewym wencie. Nie jest on animatronikiem śmiertelnym i nie zabije nas, jak nie zdołamy go powstrzymać. Jednakże zabiera nam latarkę, element niemalże obowiązkowy, aby powstrzymać Foxy'ego. Warto również zaznaczyć, że w późniejszych nocach, jak odpędzacie Balloon Boya, najpierw upewnijcie się, że Foxy odszedł lub jest w początkowej fazie, aby go odstraszyć. Wystarczy poczekać masce, aż usłyszycie głos odchodzenia w wencie. Ale aby być na 100% pewny, zalecam 4 sekundy odczekać. Musimy jeszcze omówić marionetkę oraz Golden Freddy'ego, który tym razem może nas jumpscarować w przeciwieństwie do Golden Freddy'ego z pierwszej części gry. Marionetka to animatronik, którego aby powstrzymać, trzeba nakręcić pozytywkę. Jeżeli tego nie zrobimy i pozytywka się skończy, marionetka przeleci niczym Superman do naszego biura i od razu nas jumpscaruje. Nie da się przed tym obronić po skończeniu pozytywki. Dlatego tak ważne to jest, żeby sprawdzać tą pozytywkę. Zawsze mieć chociaż jedną drugą nakręcone. Golden Freddy za to to bardzo rzadki animatronik. Pojawia się dopiero od nocy szóstej lub siódmej. Znaczy może się pojawić wcześniej, to jest bardzo niska szansa. W zależności od tego, gdzie się znajduje, to można go powstrzymać na dwa sposoby. Jeżeli siedzi w biurze, trzeba jak najszybciej założyć maskę. Jeżeli jednak zobaczymy go w hali po świeceniu, należy przestać świecić przez okres 4-5 sekund i wtedy on zniknie. Gratulacje! Po obejrzeniu tego filmu jesteś godny, aby reprezentować naszą firmę Fazbear Entertainment i zostać stróżem nocnym w naszej pizzerii. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku, gdy omówimy sobie zachowania AI w FNAFie 3.